Siemanko wariaty, Piotr Boufał, madcat Polska, witam Was kolejny raz na moim kanale. Pierwsza nocka w tym sezonie, co prawda już 7 czerwca, nie miałem czasu do tej pory, że tak powiem, usiąść. Stwierdziłem, że zacznę sezon sobie aktywnie. Powiem szczerze, że rozpoczęcie było średnie. Udało mi się co prawda wyciągnąć fajną rybę. Myślę, że spokojnie miała około 200 cm, może nawet ciutkę ponad 200. Nie był dokładnie mierzony. Kolejny wyjazd również był aktywny. Pojechałem dosłownie na 3-4 godzinki z moją małżonką i z moim synem nad Odrę połowić aktywnie. Chciałem, żeby syn złowił w końcu suma jakiegoś powyżej metra. Złowił co prawda życiówkę, nie była to jakaś wielka, gigantyczna ryba. Był zadowolony, także dla mnie to najważniejsze. Zresztą troszkę na tym wyjeździe nagrywałem, także zobaczcie. Okej, Kacper.
Otworzysz? Gdzie moja węda?
To jest twoja wędka właśnie, co ta to robi? Gdzie twoja przynęta jest?
Tutaj.
Nie, przynęta. Gdzie jest teaser?
Nie wiem.
Poszukaj, leży tam gdzieś.
W torbie.
Nie, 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 no.
No w torbie tej, Kacper, wyciągaj.
Wyciągnij.
Tu?
No.
To, łośku, to.
Pokaż tacie, co to jest.
Ale to moje.
Co, Kacper, testujesz robaki?
Segregujesz, Kacper?
Pokaż robaczka. Ale fajny.
Co?
Kto go zje?
Sum.
Sum?
Strasznie ciężkie, no. O. Gruby haczyki, a cienkie rosówki jakieś małe, nie wiem czemu takie w sklepach są. Czekaj, synu. Daj, tacie. Już tato zrobi taką kulkę, wiesz?
Masz tu 2, 3.
Czekaj, czekaj, bo ten za bardzo zwisa. No.
Już?
Dobra. Już masz, wystarczy ci tyle, synu. W słońcu takim.
To jakiś robal nieżywy tam był. To coś mi się tu rusznęło.
Nie martw się, jak będzie sum walnie, to ci prawie wędkę będzie chciał wciągnąć, wiesz? Także się nie martw.
Tato, coś mi zjadło rybę.
Nie, jeszcze ci nic nie zjadł.
Tato, jakiś robak, jakiś...
Jak ci synu zje sum, to zobaczysz, jak one jedzą. Ło!
Tato, ale sum mi zjadł jednego robaka. Coś mi bierze. Czekaj, muszę kwok, no. Mama, daj mi kwok.
Małe rybki na razie wychodzą takie do metra, ale postaram się zrobić nawet taką, nie? Kurde, ale wieje, no. Masakra. Holuj, to będzie nieduża rybka. No dawaj. Żeby nie spadła, dawaj. Do góry, tak, holuj. O!
Pięknie.
Brawo.
Co to jest? Ale ogromny!
No sum. To?
Jakiego złapałeś.
Ale strasznie ten... Się długo zastanawiały, nie?
Nareszcie, nareszcie, nareszcie! To nie ciekawe, to ryba.
<laughs>
No, zobacz.
No bo daj siusiał.
Widzisz? Kurde. Dobra, wyłącz na chwilę mi.
No.
No i dobra, pierwszy sumek Kacperka w tym sezonie.
Cieszysz się?
Piękny, co?
Pewnie złapiemy jakiegoś drugiego, jakiegoś ogromnego.
No na pewno. No dobrze, i co się robi, synu, z rybką?
Wyrzuca.
Ta.
No dawaj. Powolutku. No.
Piona. Piona. Super.
A gdzie on poszedł?
No jak sami widzicie, życiówka Kacpra. Także jako ojciec jestem mega zadowolony. Kacper naprawdę łyka wędkarstwo jak młody pelikan. Bardzo często chce ze mną jeździć. Często przed snem rozmawiamy o rybach. Sam często o wiele rzeczy pyta. Tutaj prośba od Kacpra oczywiście. Prosił was, żebyście dali pod filmem łapki w górę dla niego, także dawajcie łapki w górę. Potem mu się pochwalę, żeby zobaczył, ile tych łapek dostał. No i co? Ja czekam w tym momencie na Tomka. Jestem dzisiaj autem żony. Niestety Witara <laughs> znowu mechanika, tym razem alternator. Powiem wam szczerze, za chwilę to auto będzie całe zrobione. Już w nie tyle kasy wsadziłem, że masakra. Czekam właśnie na Tomka, za chwileczkę wyciągnę niezbędne gadżety. No i zobaczymy. Powiem wam szczerze, nigdy na tym odcinku rzeki nie byłem. Tomek zresztą również. Także z tego co wiem, również jest mało uczęszczany przez sumiarzy. Właśnie z racji tego, że jest to prosty odcinek rzeki. Także mam cichą nadzieję, że dzisiaj wyjedzie jakaś ryba. Jeśli chodzi generalnie o to, co się dzieje nad wodą, powiem wam szczerze, że wiele ryb jeszcze jest w tarle. Na odcinkach tych śluzowych, czyli tam, gdzie zaczynałem sezon w tym roku, ryby są po prostu w tarle. Tutaj na tej szybkiej Odrze chłopaki coś tam połowili. Tomcio Wach, który będzie zaraz ze mną, z ekipą, również fajnych ryb połapali. Także ryby u nas tutaj na tym szybkim odcinku albo są chwilkę przed, albo częściowo się już powycierały, stąd takie brania. No i zobaczymy, no jestem sam ciekawy, to pierwsza nocka czerwcowa, także mam nadzieję, że jakaś fajna ryba wyjedzie. Postaram się Wam dzisiaj pokazać, jakie zestawy będziemy używać. Podejrzewam, że większość zestawów poleci na spławikach z turbinką. Tomek w tym roku ma bardzo dobre wyniki na te turbinki. No i zobaczymy co dalej. Zgarniam mandżur nad wodę, bo powiem Wam, trochę tego noszenia jest. Przez te pokrzywa jeszcze te komary gryzą. I tyle. Także widzimy się gdzieś potem u Tomka pod łódką. No nic. Doniosłem szparagały. Powiem Wam, że jest taka ilość homarów, że to się w pale nie mieści. Mi chłopaki mówili, że jest dużo. Ale żeby w słońcu waliły, to jest jakaś masakra. Siedzą w tych krzunach wielkich. Tak mnie pogryzły. Nie chciałem się smarować jakimś tam preparatem. Dostałem od kumpla tam 50% ditu, czyli to co w zasadzie to co w mudze. Ale ten preparat jest gdzieś tam z zagranicy, podobno dużo lepszy i faktycznie nie siadają. Nie chciałem go używać, bo ręce potem śmierdzą. Ryba to czuje, jak będziemy zakładać żywca, to podejrzewam, że będzie musiał zakładać Tomek albo jakieś rękawiczki, coś. Także zwracajcie również na to uwagę, bo naprawdę ryba wszystko czuje. Czy wiążecie zestawy, czy zakładacie żywca, to wszystko potem przekłada się na wyniki. W zasadzie nie powinno się też palić papierosów, no ale Sami wiecie, jak jest. Także czekam na Tomka, on za chwilę powinien być. W międzyczasie może sobie uwiążę jeden zestaw, żeby później tego nie robić. I on. A to ty masz czapkę tego?
Tak, Foresta.
Foresta? O, siemano, zobaczcie.
Siema.
Ha? Kto pamięta? Nic, kończę jeszcze ten. Tomuś uwiąże tylko resztę zestawu i możemy podpłynąć już.
Dobrze.
No.
Tam kurwa w dół widziałem takie wyjebane mety.
Przelewy?
Nie, mety takie, wiesz, takie króciutkie kurwa kubeczki, wiesz.
No ale to zobacz, jakie tu są, nie?
No.
To właśnie, wiesz, stary o takie dojrzał, nie? No. Dobra, ja dowiążę ten zestaw i będziemy płynąć. Zapakowani. Płyniemy szukać przygody. Dopłynęliśmy do nawiedzonego domu. Nawiedzony dwór. W nocy będzie straszyć tu, kurwa. Ty, ciekawe, kto tą budę postawił tu. Nie?
Lokalsi.
No chyba. Nie wiem, czy widać w kamerze.
Kurwa, jaki fotelium.
Zobaczcie. Nawiedzony dwór tu jest. Grubo. Ale co, tutaj chcesz stawać?
Nie, ty jesteś starszy?
Nie no, na główce.
No.
<laughs> Ja tu nie będę spał pod tym człowieku. Ale zobaczcie, jak fajnie tutaj jest, naprawdę. Fajne miejsce. Zaczynamy rozbijać obozowisko. Dzisiaj śpimy w takich sarkofagach. Mumia 1, mumia 2. <laughs> Tutaj nawiedzony dom. Ciekawe, co tam jest, nie? Chałupę se zrobili. No i zobaczymy. Zaraz składamy wędki, wywozimy, żeby se w spokoju usiąść i... Piwko zimne brałeś, nie? A ja se wziąłem.
Ja nie piję. Omegi pije alkohol.
Ale ja zero.
To możesz się skuszać.
0, 0. A teraz to mnie w dupę pocałuj. Nic, Tomuś już sobie wbił dwie podpórki. Ja jeszcze mi zostały. Najpierw muszę jeszcze wybrać miejsce. Sam nie wiem, Tomuś. Muszę, Tomek, to poczuć.
Czujesz to, Tomek, czy nie?
Czuję tam.
Kurde, ale tego dziada spakluwa. Dobra, Tomek. Ten przelew. To jest, ja już tutaj czuję. Akurat to. Tu bym prosił. O! Zobaczcie. Rozdziewiczam kij. Wróciłem do white'ów. Ale właski wróciły również. Co, Tomaszu? Katiczki. Tak. Tutaj Tomek ma kacticzka. To jest kactik, tak. O tych kijach postaram się z Tomkiem nagrać dla Was odrębny materiał, bo się trochę z nich zmieniło. Naprawdę bardzo fajne kije, już nie są takie miękkie jak kiedyś. Ja też mam takiego jednego. Znaczy, o, zobacz. Gdzieś obłupałem, zobacz. Trudno, nie będę już zmieniał. Ile ty sobie wziąłeś kactików, Tomek?
Dwa.
No, to ja też mam dwa. Ale dzisiaj idzie jeden łajcik i jeden kactik. O. No nic, zaraz będziemy wywozić, jeszcze tylko powiążemy do końca zestawy. A raczej ja, bo Tomek już ma powiązane. No i dobra. Pierwsza główka. A co ty chciałeś tu zrobić? Ale na sztyce odciąg chyba, nie?
Tak.
No. We wbiciu?
Pyk. Tasiemka.
A gumek nie wzięliśmy recepturek.
Tasiemka będzie.
No dobrze.
Dobrze.
Którą sztycę?
No czarno.
Tą? Ech. Zobaczcie. Bez żadnych echosond. No tam wszyscy gadają, że echosonda, że to...
Tak. Tak, są.
Bez żadnej echosond. Nie ma żadnej echosondy. Z łapy. Proszę bardzo. Ale ładnie się ustawia. On w ogóle fajnie grzechocze. Nie?
Tak.
Zwróćcie uwagę na tego grzechotnika. Pięknie się ustawił. A u mnie zjadł.
O, jesteśmy teraz na następnej główce w dół. Musieliśmy dać tutaj kolejną podpórkę, żeby plecionka nie wchodziła do wody, bo jest zbyt daleka wywózka po prostu. Czekaj, Tomuś, przejdę. O, tak ładnie idzie teraz na sztycy. Nic nie będzie nic przeszkadzać. No i czego hałasujesz? I tam mamy jedną w górę. To są te widełki, które wcześniej widzieliście. Tutaj wrzucaliśmy zestaw i z tych samych widełek korzystamy do odciągu. O, tylko tak zrobić. O. Pff. O. Albo nie, bo tak potem spadnie. Czekaj. O tak. Tak musi być. No i dobra. I gicior. No i dobra. Teraz moja główka. Moja pierwsza wędka będzie na podwodniaczka. Napływałem taki dosyć spory przelew. On, Tomek, daleko wychodzi.
Daleko, no. To ja podniosę silnik.
No, powiem Ci, że powinieneś chyba. Bo jest dosyć grubo tu. Spory przelew. Jakie zwary piękne. No. Nice. To na tą stronę będziemy Tomuś wyrzucać, nie? Tą na prawą. Bardziej w prawo jeszcze. I prosto, na wprost. Równaj. <laughs> Dobrze. No i dobra, mamy trzeci zestaw w tym przelewie. Specjalnie dałem Tomek dalej, bo mój tak, ja nie mam takich długich przyponów jak ty, wiesz.
No rozumiem.
Ale one się pięknie gną. O, zwróćcie uwagę, jak się pięknie gnie ten kij. No mega, naprawdę. Tutaj w ruch poszła pierwsza podwiązka na Adiusta Boy Floacie. No. Tak daleko nie trzeba, bo to wiesz. O, dobra, nawet troszkę więcej, bo ten zestaw jeszcze, wiesz. Autorski zestaw nowy Piotra Bufala.
Tak zwany Święty Krzyż.
Tak. Święty Krzyż. Na razie nie będę wam opowiadał o działaniu tego zestawu. Może innym razem.
O. Wpinamy. Wyrzucamy. O! <laughs> Tu będzie strzałka. Zobaczcie. No i nic, słuchajcie, jesteśmy po nocce z Tomkiem. W nocy był tylko jeden strzał na podwodniaka spod powierzchni. Branie słyszałem doskonale, nawet nie musiałem szukać dzwonków, bo słychać było, jak ryba przyłożyła w żywca. Niestety zanim się wytarmosiłem z tego, to po prostu już ryby nie było na kiju. Zaciąłem w pusto. Krzyczałem nawet do Tomka, ale Tomek był niestety w krainie snów.
W piątce byłem.
W śpiączce był. Także jak sami widzicie, pierwszy film na kanale, w którym nie było ryby. Ale i takie nocki się zdarzają, więc trzeba takie rzeczy też pokazywać. Pakujemy się za chwileczkę, spływamy do brzegu. Tomek jedzie do pracy, a ja jadę dalej spać. <laughs> Dobra, także trzymajcie się i do następnego. Na razie.